Hej, tu Kinga.
I Adam.
A dzisiaj będziemy robić eksperyment z elektrycznością.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córeczka, dzisiaj będziemy robić prosty eksperyment z elektrycznością, a zasadniczo z przewodnictwem elektryczności bez użycia przewodów, czyli przez wodę. Co do tego będziemy potrzebować?
Baterii.
Tak, my akurat użyjemy takiej starego typu płaskiej baterii 4,5 V.
Takiego druciku. Tego czegoś od latarki.
Tu akurat mamy diodę ze starej latarki. Akurat była już zasilana na 3 paluszki, dlatego właśnie też na 4,5 V mamy baterię, żeby to się zgadzało. Tu do tego przewodu jeszcze doczepiłem taki krokodylek, ale to nie jest konieczne, tu żeby łatwiej było nam do baterii to podczepić. Mamy dwa takie przewody.
Soli.
Dodatkowo jeszcze sól.
I woda.
I woda. Najlepiej użyć jakąś demineralizowaną, żeby był lepszy efekt. Tu na początku sprawdzimy, czy wszystko działa. A, jeszcze pojemniczek, w którym będziemy to wszystko przygotowywać. Na początku podczepimy sobie tu pod baterię. Działa? Działa.
Już nie świecisz?
Nie świecę ten.
Bo świecisz poczek.
A, jeszcze przyda się na przykład jakaś taśma. W tej chwili wkleimy tutaj jedną część do pojemniczka. Użyjemy do tego jakiejś taśmy. Drugi taki sam przewód też przykleimy tu do środka naszego pojemnika. Tu pokażę, jak to mniej więcej wyszło. Tu mamy naszą żaróweczkę. Tu schodzi jedno przyłączenie do prądu. Tu będziemy wlewać wodę, a tu drugi kabelek. Tu dwie końcówki, dwa krokodylki podczepimy pod naszą baterię. Wlej tu wodę do środka. Ostrożnie, ostrożnie tutaj z tej strony, żeby tyle, żeby było prawie pełna.
Całe? Całe?
Nie musi być mocno pełna. Jeszcze, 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 tak do połowy mniej więcej. Ok, wystarczy? Wystarczy, wystarczy. Jak wystarczy, to wystarczy. Sprawdzamy teraz. Pomożesz mi podczepić?
No.
Podczep tutaj pod to. I tą drugą z tej strony. I na razie się nic nie dzieje, nie świeci zupełnie.
No nie świeci.
To teraz zadzieje się właśnie magia i zrobimy, żeby tutaj przez tą naszą wodę przechodził prąd. Weź tą sól i sypiemy soli do środka. Trzeba posolić tą wodę.
Już wysoko.
Ale nie tak wysoko, nie podnoś tego tak wysoko. Sypie się sól?
Bo się sypie.
To teraz trochę wymieszaj. Delikatnie, delikatnie.
Świeci!
I zaczyna... Solanka przewodzi prąd. Świeci się ładnie?
Tak.
Oczywiście świeci się troszeczkę słabiej niż poprzez przewód miedziany, który przewodzi zdecydowanie lepiej prąd, ale taka solanka sądzę, że też jest ciekawym właśnie eksperymentem. Jak Ci się podobało coś takiego, przygotowanie?
Fajne!
Czy sądziłaś, że przez słoną wodę przechodzi prąd?
Nie.
No widzisz?
Może było się, bo jakoś przecież są prądy morskie.
Ale prądy morskie są czymś innym. Dlatego też należy uważać właśnie z jakimiś kąpielami w wodzie w przypadku jakiejś burzy. Albo na przykład w kąpieli suszenie włosów w wannie też nie jest polecane, bo też taka kąpiel przewodzi prąd. My użyliśmy specjalnie wody demineralizowanej, ponieważ taka woda z kranu też trochę przewodzi tego prądu, więc czasem nawet nie trzeba też tej soli, żeby to wszystko dobrze zadziałało w ten sposób. To co? Polecasz przygotowanie takiego eksperymentu?
Tak, tak.
Jak widzicie, to nie jest trudne przygotowanie czegoś takiego. Wystarczy mieć właśnie jakąś starą żarówkę, przewody plus baterię. Jeśli podobał się pomysł, bądź macie własne pomysły na takie eksperymenty z elektrycznością, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach. A jeśli podobał się odcinek, to
zachęcamy do subskrybowania.
Dokładnie, to zachęcamy do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej!